Do powstrzymania dzięki swojej przewadze w zakresie broni, technologii i sile militarnej. Czcili trzech bogów: Estart, Dagona i Baala Zebuba, z których każdy miał sanktuaria w różnych miastach. Mój akt urodzenia jest równie tajemniczy jak samo moje życie. W tamtych czasach mój ojciec Menoue, który pochodził z plemienia Daną, mieszkał w mieście Zora. Moja mama była bezpłodna i nie mogła mieć dzieci. Pewnego dnia anioł pański ukazał się mojej matce i rzekł do niej: Chociaż byłaś bezdzietna, wkrótce zajdziesz w ciążę i urodzisz syna. Dlatego bądź ostrożny, nie pij wina ani innych napojów alkoholowych i nie jedz nieczystych pokarmów. Porodzisz bowiem syna i nigdy nie wolno będzie obcinać mu włosów, bo od urodzenia będzie Nazirejczykiem poświęconym Bogu. On zacznie wyzwalać Izraela z rąk Filistynów. Anioł pański, który ukazał się mojej matce, wyglądał jak zwykły człowiek, ale jego wyraz twarzy był podobny do twarzy anioła Bożego. Miałem być Nazirejczykiem. Ślub Nazireatu jest bardzo świętą przysięgą, na mocy której ludzie są uważani za szczególnie poświęconych Bogu. Pozostawiają nieostrzyżone włosy, nie piją wina i unikają kontaktu ze zmarłymi. Nazirejczycy powstrzymują się od wszystkiego, co nieczyste, zgodnie z prawami Izraelitów dotyczącymi zwierząt czystych i nieczystych. Czyste zwierzę musiało mieć rozdwojone kopyta i przeżuwać, jak bydło, owce, kozy i jelenie. Nie wolno było jeść nieczystych zwierząt, takich jak świnie, wielbłądy, króliki i damanki. Mój przypadek był jednak wyjątkowy, bo od urodzenia miałem być Nazirejczykiem. Moja matka również musiała dochować ślubu Nazireatu tak długo, jak długo nosiła mnie w swoim łonie. W tym czasie narodziny syna były szczególnie znaczące, ponieważ nie tylko kontynuował on rodowe nazwisko, ale także przejął przywództwo w gospodarstwie domowym i w społeczności. Syn był również niezbędny dla dobrego samopoczucia człowieka w życiu pozagrobowym, co miało ogromne znaczenie w judaizmie. Matka pośpieszyła więc do ojca i opowiedziała mu o pojawieniu się anioła Bożego, który przyniósł jej dobrą nowinę, że wkrótce pocznie syna. Mój ojciec modlił się do Pana i prosił go, aby przysłał anioła z powrotem, aby udzielił dalszych wskazówek dotyczących dziecka, które miało się narodzić. Panie, proszę, niech mąż Boży przyjdzie do nas raz jeszcze, aby udzielić nam dalszych wskazówek dotyczących dziecka i żadne inne napoje alkoholowe nie wyglądały tak, jak zwykły człowiek błagał mojego ojca. Bóg odpowiedział na modlitwę mojego ojca i anioł pański ponownie ukazał się mojej matce, gdy ta siedziała na polu. Ojciec zapytał anioła, co zrobimy, jeśli twoje słowa się spełnią? Jakie zasady powinny decydować o życiu i pracy dziecka? Anioł pański odpowiedział, upewnij się, że twoja żona jest posłuszna wszystkiemu, co jej powiedziałem. Nie wolno jej pić wina ani innych napojów alkoholowych, ani jeść nieczystego pokarmu.
Od urodzenia miałem być poświęcony służbie Bogu i zachowany dla Jego woli. Anioł Pański uszanował prośbę mojego ojca o potwierdzenie, ale nie odpowiedział na jego prośbę o objawienie przyszłości. On po prostu wzywał mojego ojca do posłuszeństwa, aby zrobił to, co Bóg już im nakazał. W końcu anioł Pański pokazał swoją cudowną naturę, wstępując do nieba w płomieniu ofiary. Mój ojciec był pełen podziwu i powiedział do matki: umrzemy, bo widzieliśmy Boga. Ale moja mama uspokoiła go i powiedziała: gdyby Pan chciał nas zabić, nie przyjąłby naszej ofiary, nie pokazałby nam tego wszystkiego i nie powiedziałby nam takich rzeczy. Być może mój ojciec wiedział o tym, co Bóg powiedział kiedyś do Mojżesza: nikt nie może ujrzeć mojego oblicza i żyć. Bał się, że umrą, ponieważ widzieli Boga. Ale moja mama zdała sobie sprawę, że Bóg ich nie opuści po tym, jak objawił im tak cudowne rzeczy. Przeszłe działania Boga w naszym życiu były obietnicą Jego przyszłej ochrony i błogosławieństwa. Moja matka była dla ojca niezachwianym źródłem wiary. Nie krytykowała go, ale zachęcała. W końcu proroctwo się spełniło i narodziłem się. Obietnica Anioła Pańskiego stała się rzeczywistością. Moja matka nazywała mnie Samson. W starożytnym Izraelu zarówno matki, jak i ojcowie mogli nazywać swoje dzieci, ale częściej dzieci były nazywane przez matki. Moje imię Samson pochodzi od hebrajskiego słowa oznaczającego słońce, które oznacza małe słońce. Kiedy dorastałam, Pan mnie pobłogosławił, a Duch Pana zaczął mnie poruszać. Od urodzenia było jasne, że jestem przeznaczony do wielkich rzeczy. Już jako dziecko posiadałem niezwykłą siłę, znacznie przewyższającą zwykłą ludzką. Ale mimo mojej szczególnej siły, jak każdy człowiek, nie byłem odporny na pokusy świata. W pewnym sensie byłem człowiekiem swoich czasów. Pewnego dnia, gdy byłem w Timnie, zauważyłem kobietę filistyńską. To była miłość od pierwszego wejrzenia. Kiedy wróciłem do domu, powiedziałem rodzicom: zobaczyłem w Timnie młodą Filistynkę i chcę się z nią ożenić. Zdobądź je dla mnie jako kobiety. Timna była miastem Filistynów, położonym na wschód od naszego obozu w Kanaanie. Mój ojciec i matka byli przerażeni moim wyborem i zapytali, czy nie ma kobiety wśród naszego ludu ani wśród Izraelitów, którą mógłbyś poślubić? Dlaczego chcesz się ożenić z Filistynką? Ale ja się upierałem, podoba mi się. Zdobądź ją dla mnie jako kobietę. Miłość od pierwszego wejrzenia to potężna, ale i niebezpieczna rzecz. W tamtych czasach aranżowane małżeństwa nie były obowiązkowe, ale były powszechną praktyką. Często służyły one do zawierania sojuszy i zapewniania ciągłości rodziny poprzez potomków. Moi rodzice stanowczo odradzali mi tę kobietę. W Izraelu ludzie zazwyczaj żenili się w obrębie własnego plemienia lub klanu, a poślubienie Filistyna było szczególnie problematyczne.
Takie małżeństwo oznaczało pokojowe współistnienie i wzajemne uznanie między wrogimi ludami. Ale ich nie słuchałem. Moi rodzice pamiętali słowa Mojżesza. Nie będziesz ich poślubiał ani oddawał swoich córek ich synom, ani brał ich córek za swoich synów. Odwróciliby bowiem ode mnie waszych synów, aby służyli obcym bogom, a gniew pański szybko by się przeciwko wam rozpalił i zniszczyłby was. Ale upierałam się przy swoim wyborze i w końcu moi rodzice się poddali. Kiedy nadszedł czas ślubu, moja rodzina pojechała ze mną do Timny, aby zaaranżować małżeństwo. Po drodze, w pobliżu winnic Timna, zostałem nagle zaatakowany przez młodego lwa. Duch pański stąpił na mnie potężnie, a ja rozszarpałem lwa gołymi rękami, jakby był młodym kozłem. Nie powiedziałem jednak o tym zdarzeniu ani ojcu, ani matce. Kiedy dotarliśmy do Timny, rozmawiałem z tą kobietą i byłem z niej bardzo zadowolony. Wydawało się, że wszystko idzie dobrze. Kiedy nadszedł czas ślubu, ponownie udałem się do Timny. W drodze powrotnej do miejsca, w którym zabiłem lwa, szukałem zwłok zwierzęcia. Ku mojemu zdumieniu, rój pszczół zagnieździł się w martwym lwie i zrobiły z niego miód. Wziąłem trochę miodu rękami, zjadłem go i dałem rodzicom, ale nie powiedziałem im, skąd pochodzi miód. Było to pogwałcenie przysięgi Nazireatu, która głosiła, że nigdy nie wolno mi dotykać martwego ciała. Podczas gdy mój ojciec czynił ostatnie przygotowania do ślubu, ja urządziłem ucztę w Timnie, jak to było w zwyczaju młodych mężczyzn. Uczta trwała 7 dni i była pełna uroczystości, ale w rzeczywistości była to pijaństwo, coś, czego powinienem był unikać jako Nazirejczyk. Ślub został oficjalnie skonsumowany dopiero po zapłaceniu ceny za pannę młodą i zjednoczeniu pary. Podczas uczty rodzice mojej panny młodej wybrali na moich towarzyszy 30 młodych mężczyzn z miasta. Kiedy zobaczyłem tych młodych ludzi, powiedziałem do nich: dam wam zagadkę. Jeśli uda ci się go rozwiązać w ciągu 7 dni uczty, dam ci 30 koszul z cienkiego lnu i 30 szat świątecznych. Ale jeśli nie możesz go rozwiązać, musisz mi dać 30 koszul z cienkiego lnu i 30 odświętnych szat. Młodzi mężczyźni przyjęli wyzwanie i powiedzieli: w porządku, posłuchajmy twojej zagadki. Powiedziałem więc do nich: z żarłoka wyszedł pokarm, z mocnych wyszło słodycz. 3 dni później nadal nie rozwiązali zagadki. Czwartego dnia poszli do mojej żony i zagrozili jej: nakłoń swojego męża, żeby wyjaśnił ci zagadkę, bo inaczej spalimy twój dom i zabijemy ciebie i twoją rodzinę. Czy zaprosiłeś nas na ten ślub tylko po to, żebyśmy byli biedni?
Wtedy przyszła do mnie żona, płacząc i błagając, naprawdę mnie nie kochasz. Dałeś mojemu ludowi zagadkę, ale nie powiedziałeś mi odpowiedzi. Powiedziałem jej, nawet nie powiedziałem rodzicom odpowiedzi. Dlaczego miałbym ci o tym mówić? Ale płakała raz za razem przez resztę imprezy, aż nie mogłem już tego znieść. W końcu dałem jej odpowiedź, a ona wyjawiła tajemnicę młodym mężczyznom. Wieczorem siódmego dnia przyszli do mnie mężczyźni i powiedzieli, cóż jest słodszego niż miód? A cóż jest silniejszego od lwa? Od razu zdałem sobie sprawę, że rozwiązali zagadkę tylko dzięki pomocy mojej żony. Pełen złości powiedziałem, gdybyś nie orał z moją żoną, nie odgadłbyś zagadki. W gniewie poszedłem do Askalonu, zabiłem 30 Filistynów, zabrałem ich szaty i oddałem je ludziom, którzy rozwiązali zagadkę. Ale mój gniew nie ustąpił i wróciłem do domu, nie zabierając ze sobą żony. Tymczasem ojciec mojej żony podarował go jednemu z moich towarzyszy, który był moim drużbą. Jakiś czas później, kiedy wróciłem po żonę, przyniosłem w prezencie młodego koziołka i powiedziałem, pójdę do pokoju mojej żony. Ale jej ojciec zatrzymał mnie i powiedział, myślałem, że jej nienawidzisz, więc oddałem ją twojemu towarzyszowi. Ale spójrz, jej młodsza siostra jest jeszcze piękniejsza. Zabierz je na ich miejsce. Ale ja byłem pełen gniewu i powiedziałem, tym razem nie będę się czuł winny za to, co zamierzam zrobić Filistynom. Byłem zdeterminowany, by się zemścić. Wyszedłem i złapałem 300 lisów, związałem dwa z nich ogon przy ogonie i przymocowałem między nimi płonącą pochodnię. Potem wypuściłem lisy na pola Filistynów i spalili wszystko. Zboże, snopy, stojące kłosy, winnice i gaje oliwne. Kiedy Filistyni dowiedzieli się, kto to uczynił, zapytali, kto to uczynił? Odpowiedź brzmiała, Samsonie, ponieważ jego teść oddał swoją żonę komuś innemu. Wtedy wyszli Filistyni i spalili żywcem moją żonę i jej ojca. Kiedy się o tym dowiedziałam, poprzysiągłam zemstę i powiedziałam, zemszczę się na tobie, a potem przestanę. Zaatakowałem Filistynów z brutalną siłą i zabiłem wielu z nich. Potem udałem się na spoczynek do skalnych jaskiń Etam. Filistyni pomaszerowali do Judei, aby mnie odnaleźć. Rozbili obóz w Lichaj, a mieszkańcy Judei zapytali, dlaczego nas atakujecie? Filistyni odpowiedzieli, jesteśmy tutaj, aby pochwycić Samsona i uczynić mu to, co on nam uczynił. Wtedy przyszło do mnie 3000 mężczyzn z Judei i powiedziało, czy nie wiesz, że Filistyni panują nad nami? Co nam uczyniłeś? Odpowiedziałem, uczyniłem tylko im to, co oni mi uczynili. Wtedy mężowie z Judei rzekli, jesteśmy tutaj, aby was związać i wydać Filistynom.
Powiedziałem: no dobrze, ale przysięgnij mi, że sam mnie nie zabijesz. Obiecali mi: tylko cię zwiążemy i oddamy Filistynom. Nie zabijemy cię. Zostali więc przeze mnie związani i zabrali mnie do Lichaj. Gdy Filistyni mnie zobaczyli, zaczęli krzyczeć triumfalnie. Lecz Duch Pański stąpił na mnie potężnie i zerwałem powróży, które mnie krępowały, jakby były nici spalone w ogniu. Chwyciłem za szczękę osła, który właśnie zdechł, i powaliłem nią 1000 Filistynów. Po dokonaniu tego wielkiego czynu powiedziałem: szczęką osła pobiłem ich na stosy, szczęką osła zabiłem tysięczny rok ludzi. Kiedy świętowałem swoje zwycięstwo, wyrzuciłem kość szczęki, a miejsce to nazwano Ramat Lechi, co oznacza wzgórze szczęki. Po tym potężnym czynie sądziłem Izrael przez 20 lat. Pomimo moich zwycięstw Filistyni wciąż stanowili stałe zagrożenie dla mojego ludu. Rządzili krajem, a moja walka z nimi była daleka od zakończenia. Pewnego dnia pojechałem do Gazy, gdzie spotkałem prostytutkę i byłem z nią. Kiedy ludzie z Gazy dowiedzieli się, że jestem w mieście, otoczyli to miejsce i czekali całą noc, aby mnie złapać. Mówili sobie: rano, gdy się rozjaśni, zabijemy go. Ale zostałem tylko do północy. Potem wstałem, chwyciłem bramy miasta, wyrwałem je z ziemi za pomocą pali i prętów, wziąłem je na ramiona i zaniosłem na szczyt wzgórza naprzeciwko Hebronu. Te bramy miejskie, które zarzuciłem na swoje barki, nie były zwykłymi bramami. Były tak mocnie zbudowane, że mogły wytrzymać nawet rydwany wojenne. Bramy wykonane były z grubych drewnianych belek i zabezpieczone były ciężkimi żelaznymi ryglami. Zamykano je na rygle osadzone w kamiennych słupkach. Bramy Gazy, które wyrwałem z ich kotwicowisk, ważyły co najmniej 400 do 500 kilogramów. Można by pomyśleć, że po tych wszystkich doświadczeniach wyciągnęłabym wnioski, ale znowu uległam pokusie. Moje decyzje, podyktowane dumą, sprowadziły mnie na niebezpieczną ścieżkę. Podczas jednej z moich podróży spotkałem Dalilę, kobietę tak piękną, że potrafiła uwieść nawet najbardziej niezłomne dusze. Ich przebiegłość i uwodzenie były silne, a ja poddałem się swoim pragnieniom. Zakochałem się w niewłaściwej kobiecie. Dalila była nie tylko piękna, ale i mądra. Filistyni zaoferowali jej 1100 rok srebrników, jeśli wydobędzie ode mnie mój sekret, sekret mojej niezwykłej siły. Powiedz mi, co czyni cię tak silnym i jak możesz być związany, błagała mnie. Na początku okłamałem ją i powiedziałem: jeśli zwiążesz mnie 7 świeżymi cięciwami, które jeszcze nie wyschły, stanę się słaby jak każda inna osoba. Zrobiła, jak powiedziałem, i ukryła mężczyzn w swoim domu. Kiedy cięciwy mnie skrępowały, Dalila krzyknęła: Samsonie, Filistyni idą cię złapać.
Ale połamałem ścięgna, jakby były tylko nitkami wystawionymi na działanie ognia, a moja siła pozostała niezłomna. Potem powiedziała do mnie: oszukałeś mnie. Powiedziałeś mi kłamstwa. Proszę, powiedz mi teraz prawdę o tym, jak możesz być związany. Odpowiedziałem: jeśli zwiążesz mnie nowymi linami, których nigdy wcześniej nie używano, stanę się słaby jak każdy inny człowiek. Wzięła więc nowe powróży, przywiązała mnie nimi i zawołała znowu: Samsonie, Filistyni są tutaj, aby cię złapać. Znowu w domu ukryli się mężczyźni, ale tym razem bez wysiłku zerwałem liny. Dalilach, coraz bardziej sfrustrowana, powiedziała do mnie: do tej pory tylko ze mnie drwiłeś i okłamywałeś mnie. A teraz powiedz mi nareszcie, jak możesz być związany. Odpowiedziałem: jeśli wplecisz 7 warkoczy moich włosów w tkaninę krosna i przymocujesz je czółenkiem tkackim, stanę się słaby jak każdy inny człowiek. Dalila uczyniła to, gdy spałem, i znowu krzyknęła: Samsonie, Filistyni idą cię złapać. Ale obudziłem się, wyrwałem czółenko tkackiemu i uwolniłem włosy z tkaniny. Dalila była niepocieszona. Powiedziała: jak możesz mówić, że mnie kochasz, jeśli mi nie ufasz? Zdradziłeś mnie już 3 razy i nadal nie powiedziałeś mi, skąd bierze się twoja wielka siła. Przytłaczała mnie dzień po dniu swoimi łzami i błaganiami, aż nie mogłem tego dłużej znieść. W końcu poddałam się i zwierzyłam się jej ze swojego sekretu. Nigdy nie obcięłam włosów, ponieważ od urodzenia jestem poświęcona Bogu jako Nazirejczyk. Gdyby obcięto mi włosy, straciłbym siły i stałbym się tak samo słaby jak każdy inny człowiek. Dalila natychmiast zorientowała się, że w końcu powiedziałem jej prawdę. Wezwała przywódców filistyńskich i rzekła: przyjdźcie znowu, bo tym razem powiedział mi prawdę. Przywódcy Filistynów przyszli do niej ze srebrem. Dalila sprawiła, że zasnąłem z głową na jej kolanach i wezwała mężczyznę, by obciął mi 7 warkoczy. Natychmiast moje siły zaczęły słabnąć i stałem się słaby. Kiedy znowu krzyknęła: Samsonie, Filistyni idą cię złapać, obudziłem się i pomyślałem: uwolnię się jak przedtem i ucieknę. Nie zdawałem sobie jednak sprawy, że Pan mnie opuścił. Filistyni pochwycili mnie, oślepili i zabrali do Gazy, gdzie związali mnie łańcuchami z brązu i zmusili do pracy w młynie jak zwykłego niewolnika. W tej ciemności, ślepa i upokorzona, byłam zupełnie sama. Ale moje włosy stopniowo zaczęły znowu rosnąć. Filistyni świętowali swój triumf. Urządzili wielką ucztę na cześć swojego boga Dagona i złożyli mu ofiarę w podzięce za zwycięstwo nad mną, ich największym wrogiem.
Nasz Bóg Dagon dał nam wroga w nasze ręce. Krzyczeli. Uczta była zatłoczona i obecni byli wszyscy książęta filistyńscy. Setki ludzi zgromadziły się na dachu świątyni, aby mnie zobaczyć i cieszyć się z mojego upadku. W tym zgiełku zaczęli krzyczeć: przyprowadźcie tu Samsona, żeby nas zabawiał. Wyprowadzili mnie z więzienia i umieścili między filarami świątyni, aby ludzie mogli zobaczyć swojego niegdyś przerażającego wroga, który teraz był zakuty w kajdany i bezradny. Kiedy tak stałem, ślepy i upokorzony, poprosiłem młodego sługę, który mnie prowadził: pozwól mi dotknąć filarów podtrzymujących świątynię, abym mógł się o nie oprzeć. Świątynia była pełna ludzi. Byli tam wszyscy książęta filistyńscy, a na dachu świątyni stało około 3000 mężczyzn i kobiet, którzy przypatrywali mi się. W tym momencie, w najgłębszej rozpaczy, zawołałam do Boga i powiedziałam: Panie mój Boże, pomyśl o mnie jeszcze raz. Umocnij mnie po raz ostatni, abym mógł zemścić się na Filistynach za moje oczy. Położyłem dłonie na dwóch głównych filarach, które podtrzymywały świątynię, i pchnąłem z całej siły, jaka mi pozostała. Niech umrę razem z Filistynami. Zawołałem. Z potężnym szarpnięciem zawaliły się filary, a cała świątynia zawaliła się. Książęta i wszyscy ludzie, którzy byli w świątyni, umarli razem ze mną. Zabiłem więc więcej Filistynów w swojej śmierci niż w całym moim życiu. Rozważania końcowe. Moja historia jest opowieścią o mocy, pokusie, grzechu i odkupieniu. Pomimo wszystkich moich wad, słabości i przywiązań, zostałem użyty przez Boga, aby zbawić Jego lud. Ale moja historia służy również jako ostrzeżenie. Siła, zarówno fizyczna, jak i psychiczna, musi być używana z mądrością i łagodzona przez pokorę. Pokusy świata mogą powalić nawet najsilniejszych, ale nawet w porażce jest miejsce na odkupienie. W moim ostatnim akcie, w mojej prośbie do Boga o ostateczny wybuch mocy, pokazałem, że Boża łaska i siła mogą działać nawet w najsłabszych chwilach człowieka. Chociaż często ponosiłem porażki w moich zmaganiach, Boży plan przetrwał, a mój ostatni czyn był zarówno zwycięstwem, jak i ofiarą. Nazywam się Samson i oto moja historia. Historia Samsona uczy nas, że bez względu na to, jak silni jesteśmy, możemy upaść bez Bożej łaski i przewodnictwa. Jednak nawet w naszych najgłębszych upadkach Boże miłosierdzie dociera do nas i daje nam nową szansę na wypełnienie Jego celu w naszym życiu. Tak jak Samson znalazł zbawienie w końcu, tak i my jesteśmy wezwani, aby ufać Panu w każdej chwili i pozwolić Mu kierować naszymi krokami. Jeśli ta wiadomość Cię poruszyła, nie zapomnij polubić tego filmu i zasubskrybować naszego kanału. W ten sposób przyczyniacie się do szerzenia Słowa Bożego i dzielicie się tą historią wiary i nadziei z wieloma innymi ludźmi. Razem możemy wzrastać duchowo i umacniać naszą wspólnotę wiary.
Nie zapomnij również aktywować dzwonka, aby nie przegapić żadnej z naszych podnoszących na duchu wiadomości. Na zdrowie!